Witajcie! W dzisiejszym krótkim filmiku Wam pokażę uruchomienie konsoli PlayStation trzy Slim. I zaraz Wam pokażę. Tak jak tutaj jest ta konsola, tak ona wygląda. I teraz uruchamiamy za pomocą tutaj. I to już tyle, jeśli chodzi o uruchomienie konsoli PlayStation trzy Slim. I w dzisiejszym krótkim filmiku Wam pokazałem uruchomienie konsoli PlayStation trzy Slim. E, I, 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 i pamiętaj, pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału, jak Wam się filmik spodobał, dajcie łapkę w górę. E, I jeśli chcecie, i, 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 i pamiętajcie też e, o subskrybowaniu mojego kanału z dzwoneczkiem. E, I mam nadzieję, jak Wam się filmik spodobał, to, to dajcie łapkę w górę i mam nadzieję, że oglądacie moje filmiki i recenzje, które ja niedawno przesłałem. A i, i to już tyle w dzisiejszym filmiku, co Wam chciał pokazać. Do zobaczenia!